Grzesiu, co wrzucił ciacho. Dobra, zobaczę. Nie To jest, widzowie, sukienka.
Ona kosztuje 80 zł. Tak wygląda.
Hejka. A dziękuję Irek, dziękuję Katarzyna. 80 jaki skład? Pamka, weź zerknij na metkę.
Mhm.
Bardzo ładna. Ona jest bardzo ładna, powiem wam, i jest taka długa. I taka elegancka. Czy jestem u owcy? No nie.
90% bawełna i 10% elastik.
90% bawełna. Widzowie, dziękuję Katarzyna, dziękuję Kasia. Bardzo dobry skład. Grześ z ulubieńcem Paulinki. Dziękuję Katarzyna, dziękuję Kasia. Ja się, widzę, tak zastanawiam teraz. Co on tam będzie robił? <laughs> Dziękuję Kasia. Jeszcze założył takie obcisłe spodnie, ale to jest... Że widzowie te spodnie tak te jajca ścisnęły, żeby nic nie podupczył. Tyle wam powiem. Dziękuję Kasia.
Dobra. Widzowie, ta sukieneczka kosztuje 90 zł normalnie, ale jeżeli jesteście z tego live'a, to za 80 macie rabat. Śliczna jest to. Ale ładna. Płuczesz włoski, dobrze widzowie. Śliczna, no. Romantyczna. No, z tyłu. Za 80 zł z tego live'a.
Masz, Paulinka, ten telefon? Ci pokażę zdjęcie Grześka.
Tak.
80 zł. Sukienka. Dobra na randkę z Polakiem pisze.
Na randkę z Polakiem? Nie wiem, czy ja z Polakiem pójdę na randkę.
To jest zdjęcie Grzesia? <laughs> Pokaż.
<laughs> Grzesiek, no takie obcisłe spodnie założył.
Kombinezony zaraz.
Ten to jest w ogóle perfidny. Jeszcze założył obciślejszych się nie dało.
Włączyła każda galerię moją.
Dziękuję, Katarzyna. <clears throat> Dziękuję, Martyna. Dobra. To jest mieszkanie mojej siostry. Jak kupić sukienkę? Widzowie, napiszcie na Instagramie. Widzowie, ktoś napisze tutaj jeszcze Porzucek Butik. Nazwę całą. Jak się nazywa na Instagramie. To przypnę jeszcze komentarz i zaraz przeloguję się na Paulinki telefon. Dobra, już przypnę, czekajcie. Dobra, bo już tutaj, dobra. Coś mi się tutaj teraz... Dziękuję ślicznie, Martyna. Dobra. Ja sobie zaraz może też coś przebiorę, ale póki co ja dopiero co tutaj przyjechałam i tyle co przyjechałam, odpaliłam live'a, bo jeszcze musiałam pojechać do domu. Musiałam się wrócić po laptopa. Karolinka bez stresu, Grzesiek w ciebie wpatrzony. No ja nie wiem, jak takie obcisłe gacie do klubu zakłada. Dziękuję, Kasia. Nie no, widzowie, bo my oficjalnie w związku nie jesteśmy, więc zatem Grzesiek może robić co chce. I zobaczymy, czy sobie znajdzie jakąś inną panienkę. Dziękuję, Katarzyna. Teraz z jakąś brunetką wstawił. Dobra, widzowie, zajmujemy się butikiem, sprzedajemy sukienki. <laughs> Dziękuję pięknie, Irek. Dziękuję, Katarzyna. No zaobserwujcie, kochani, tutaj u góry topeczkę. Żartuję. To nie żartujcie tak, bo mi serce stanie. Dobra, już widzowie, już mi pada powoli telefon. A zaraz się odpalę u Paulinki na telefonie.
Dobra. No i widzowie, kombinezon brązowy.
Czarne na razie nie są dostępne. Może będą w następnym tygodniu.
To jest mieszkanie mojej siostry. Dziękuję pięknie, Kasia. Więc widzowie, zapraszam tu i możecie pisać, będziemy teraz na live odpisywać. Jakbyś mi zapomniał odpisać, widzowie, na wiadomość, jakby nam się jakaś zgubiła, to się nie gniewajcie, tylko napiszcie jeszcze raz. Później myślimy o stronie i mam nadzieję, że później to będzie prężniej działało. Dziękuję pięknie, Kasia. Na razie nie mamy kombinezonów z obcisłą nogawką. W przyszłym tygodniu będziemy składać nowe zamówienia. <gasps> Dziękuję ślicznie, Bob! <laughs> Matko jedyna, no, dziękuję ślicznie. Co robi Grzesiek w Łodzi? Pracuje, widzowie. To jest jego praca. Dziękuję pięknie, Kasia. Ja też wielokrotnie, jak byłam w klubie, też to była moja praca. Może nie zawsze, <laughs> ale często. Taka praca, widzowie. Praca, że musi iść wyrozbierany z koszulą i w obcisłych spodniach. I robić sobie zdjęcie z kobietami. Taka praca. Pomyślałby kto. Dziękuję, Kasia. Szybka prezentacja. Dobra, widzowie. Dziękuję ślicznie. Obserwuję u góry tutaj topeczkę. Jest tutaj Bob. Jeszcze chwilę poczekam. Jest Kasia, ale już mam 4%. Zaraz się załaduję. Znaczy załadujemy, zalogujemy się <laughs> u Paulinki. Bez koszuli jest właśnie. A powiedziałam bez spodni? Dziękuję, Bob. Napisała tutaj dziewczyna o sukienkę.
Widzowie, o! Ta sukieneczka też jest dostępna, zostały dwie sztuki.
Dziękujemy ślicznie.
Tak wygląda. Tutaj ma rozcięcie.
<gasps> Bob, dziękujemy ślicznie. <laughs> Paulinka, weź tam się dla Boba ładnie, Paulinka wygnij.
Co?
<laughs> Nie no, żartuję.
Ja jest że Boba. Dziękuję, Bob. Zatańczyłam.
Bob pisze, że cudo.
No cudna jest.
Kochani, zaobserwujcie tutaj Boba u góry.
Dwie sztuki zostały. Widzowie, dwie sztuki. Piszcie na Instagramie, ja już odpisuję.
Grześ pije, ale to jest lampucer. A się na coś umówiliśmy. Dobra, widzowie. Do zobaczenia u Paulinki na koncie. Dziękuję ślicznie, Irek.